Podczas gdy ojciec aranżował moje małżeństwo z niebezpiecznym, starszym mężczyzną. Uciekłam więc i ujawniłam ich wszystkich. Teraz, lata później, jest chora i błaga mnie o powrót, bo przecież jestem rodziną. W mojej rodzinie dziewczynki były wydawane za mąż w momencie, gdy dostały pierwszej miesiączki. Nie miało znaczenia, czy miałaś 12, 13 czy 14 lat. Krew oznaczała, że jesteś gotowa na męża, przynajmniej trzykrotnie starszego od ciebie. Dorastałam z tą myślą, więc w mojej głowie nie wydawało się to takie złe, dopóki nie skończyłam 11 lat. Wtedy to obserwowałam, jak moja kuzynka Maja zostaje obiecana 43-letniemu mężczyźnie zaledwie 3 dni po swojej pierwszej miesiączce. Jego dwie poprzednie żony zmarły przed ukończeniem 20 roku życia. To była pierwsza noc, kiedy postanowiłam przestać jeść wystarczająco dużo. Nie dlatego, że byłam gruba, ani nie dlatego, że nienawidziłam jedzenia, ale dlatego, że zauważyłam, że chudsze dziewczynki w mojej rodzinie jako ostatnie dostają miesiączkę, a wiedziałam, że to moja jedyna opcja. Później dowiedziałam się, że ciało faktycznie potrzebuje wystarczającej ilości tkanki tłuszczowej, aby rozpocząć dojrzewanie. Inne dziewczynki nazywały mnie szkieletem, ale nie przejmowałam się tym. Inne dziewczynki w moim wieku były już obiecane mężczyznom, którzy mieli dzieci starsze od nich. To jednak nie oznaczało, że przestali przygotowywać mnie do roli żony. Każdy piątek od 8 do 10 rano musiałam podawać posiłki męskim członkom rodziny przez wiele godzin, bez słowa. I oczywiście, jeśli nawiązałam kontakt wzrokowy lub wydałam jakiś dźwięk podczas podawania, otrzymywałam 10 uderzeń pasem. Zmuszano mnie do trzymania gorących garnków bez rękawic kuchennych, aby zahartować moje delikatne dłonie do pracy w kuchni. A każdej nocy moja mama smarowała mi twarz kremem wybielającym, abym była piękna. Poza potajemnym głodowaniem byłam idealną córką. Odgrywałam swoją rolę bez żadnych skarg i zawsze mówiłam, jak bardzo jestem podekscytowana posiadaniem dzieci. Ale kiedy miałam 14 lat i wciąż nie miałam miesiączki, znalazłam coś, co zmieniło wszystko. Dla kontekstu, przez cały ten czas mieszkaliśmy w Polsce. Moja mama po prostu przekonała nas, że to wszystko jest normalne, a każda dziewczyna, która tego nie robi, jest skazana na samotność, a także na bycie brzydką i bezużyteczną. Aż pewna nauczycielka zmusiła mnie do spotkania z nią, ponieważ przypadkowo założyłam do szkoły koszulkę, a ona zobaczyła, jak bardzo jestem chuda. Gdy wyszła do łazienki, zapomniała zamknąć szuflady. Wewnątrz znajdowały się książki o prawie małżeńskim, broszury z tytułami takimi jak Twoje prawa jako nastolatki i Kiedy kultura staje się przestępstwem. Gdy czytałam, opadła mi szczęka. Po raz pierwszy zetknęłam się z myślą, że małżeństwo poniżej 18 roku życia jest złe. Żadnych wyjątków kulturowych, żadnych luk prawnych związanych ze zgodą rodziców. Ukradłam najcieńszą broszurę, chowając ją za paskiem. Przez kilka następnych tygodni, gdy moi rodzice myśleli, że śpię, uczyłam się na pamięć każdej strony. Numery telefonów do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, MOPS, adresy schronisk, dokładne słowa, które uruchomiłyby obowiązkowe zgłoszenie. Dowiedziałam się, że nauczyciele, pedagodzy i lekarze mają prawny obowiązek zgłaszania podejrzeń o znęcanie się. Więc założyłam w szopie na narzędzia mojego wujka grupę umiejętności żon. 6 młodszych kuzynek, które jeszcze nie miały miesiączki, wszystkie zdesperowane, by uniknąć swojego losu. Tam uczyłam je tego, czego się dowiedziałam. Którzy nauczyciele mieli obowiązek zgłoszenia, jak wypowiedzieć słowa, które uruchomią dochodzenie. Ćwiczyłyśmy w szeptach, zmuszają mnie do małżeństwa. Mam tylko 13 lat, proszę o pomoc. W wieku 15 lat moje ciało mnie zdradziło. Krew pojawiła się podczas porannego przygotowywania jedzenia, przesiąkając przez moją białą sukienkę. Krzyk radości mojej matki sprowadził każdą kobietę w domu. Praktycznie promieniały z radości. Całowały mnie w policzki. Mówiły mi, że mam szczęście. Do zmroku mój ojciec już wybrał mi męża. Pan Dąbrowski, magnat budowlany, który pochował już dwie swoje żony, zanim skończyły 23 lata. Niewydolność nerek stwierdzono w akcie zgonu. Kobiety szeptały, że to od zbyt wielu ciąż w zbyt młodym wieku. 2 dni później moja kuzynka Ania, dziewczyna z szopy, również dostała miesiączkę. W ciągu kilku godzin została obiecana 51-latkowi, który kolekcjonował żony jak trofea i miał 8 dzieci starszych od niej. Patrzyłam, jak światło gaśnie w jej oczach, gdy omawiali cenę za nią, jakby była żywym inwentarzem. Tej nocy wsunęłam jej mój notatnik. Każdy numer schroniska, każdy fakt prawny,